A zatem to, o czym mówiliśmy na początku lipca, już za kilka dni stanie się faktem. Wybierając numer pogotowia ratunkowego, połączymy się nie z wieluńską dyspozytornią, tak jak to było do tej pory, lecz z Wojewódzką Stacją Ratownictwa Medycznego w Łodzi. Ta zmiana to z kolei efekt zmian w ustawie o ratownictwie medycznym, które weszły w życie na początku tego roku, a skutkują m.in. tym, że wprowadzono nowe wymogi dotyczące stanowisk dyspozytorów medycznych odbierających telefon 999, czyli pogotowia ratunkowego.
Żeby mogło do tego dojść, to musieliśmy najpierw przystosować tutaj technicznie wszystko tak, żeby była właściwa łączność, żeby nie było takiej sytuacji, że w którymś momencie któryś z pacjentów nie będzie mógł się dodzwonić. Więc najpierw służby techniczne Wojewódzkiej Stacji Ratownictwa Medycznego i nasze pracowały nad tym, żeby we właściwy sposób łączność była zabezpieczona. Następnie też dogrywaliśmy porozumienie w zakresie prowadzenia już tej dyspozytorni w sensie ludzkim, tak powiem, właśnie przez Wojewódzką Stację Ratownictwa Medycznego. Zostało podpisane mniej więcej 3 tygodnie temu porozumienie z Wojewódzką Stacją, w ramach do którego porozumienia właśnie nastąpi przekazanie prowadzenia dyspozytorni w Wieluniu do Wojewódzkiej Stacji Ratownictwa Medycznego w Łodzi.
Na Łódź definitywnie przełączymy się w nocy ze środy 24 na czwartek 25 września, przy czym wieluńska dyspozytornia będzie jeszcze działać do godziny 19 25 września. To na wypadek, gdyby nastąpiły jakieś problemy z łącznością ze stolicą województwa.
Dzwonimy na ten sam numer, na który dzwoniliśmy do tej pory, czyli ten numer 999 obowiązuje dalej i tutaj w tym zakresie, jeśli chodzi o numery telefonów, się absolutnie nic nie zmienia.
Wzywając pogotowie, musimy bardzo precyzyjnie określić, skąd dzwonimy i czego dotyczyć będzie interwencja. Przede wszystkim od razu musimy zaznaczyć, z jakiego jesteśmy powiatu. To bardzo ważne, gdyż nazwy miejscowości z naszego regionu mogą pokrywać się z takimi samymi występującymi na przykład w powiecie sieradzkim, a to może zmylić dyspozytora przyjmującego zgłoszenie.
Pozostałe informacje dokładnie są również w taki sposób, będą w taki sposób odbierane i powinny być w taki sam sposób przekazywane, jak było to tutaj u nas. Dyspozytorzy w tej chwili są tak szkoleni, że czy będą tutaj, czy w jakimś innym miejscu informacje zbierali, oni wiedzą, jakie zadawać pytania, jak rozmawiać z pacjentem, czy z rodziną pacjenta, żeby ściągnąć jak najlepsze informacje, które pozwolą szybko trafić do miejsca zdarzenia.
Docelowo w Łódzkiem ma być tylko jedna centralna dyspozytornia wojewódzka. W tych wszystkich zmianach pocieszający jest fakt, że do chorych będą wyjeżdżały nadal karetki z Wielunia, a nie z Łodzi. I jeszcze o innej sprawie. Szpital jest w przededniu instalacji nowego tomografu komputerowego. Aby to mogło nastąpić, trzeba będzie jeszcze przystosować pomieszczenie do jego instalacji.
Przetarg taki był prowadzony przez Starostwo Powiatowe. My przygotowywaliśmy całą tą dokumentację dotyczącą wymogów technicznych sprzętu.
Wczoraj podpisano tą umowę, podpisana została ze strony starostwa, my jako użytkownicy i firma, od której ten aparat kupujemy. I zgodnie z zawartą umową ta umowa obejmuje dwa zadania. Modernizacja pomieszczenia, w którym ten aparat będzie stał, czyli pracowni tomografii komputerowej i zakup urządzenia. Czyli można powiedzieć, że ten zakup jak gdyby został dokonany, z tym, że oczywiście urządzenie zostanie wstawione wtedy, kiedy będzie przystosowane pomieszczenie. Zgodnie z zapisami umowy na początku listopada powinno się to stać, czyli ten czas teraz powinien być wykorzystany na przystosowanie pomieszczeń pracowni tomografii do wymogów. Każdy aparat ma tam też swoje pewne techniczne wymogi podłączenia, a oprócz tego również dotyczy to jakiegoś odnowienia pracowni, w której ten nowy aparat stanie.
Na razie w lecznicy funkcjonuje tzw. tomograf mobilny, który ustawiony jest w prawym skrzydle szpitala. Badania, jak mówi szefowa ZOZ-u, wykonywane są na bieżąco, praktycznie nie ma kolejek. A więcej o nowym tomografie, jak również zmianach w systemie powiadamiania pogotowia ratunkowego mówić już będziemy w temacie tygodnia. Zapraszamy.